Cześć, witaj w kolejnym odcinku. Dzisiaj nietypowo mam chwilę na siłowni, bo jak wiesz, bardzo często naszym ograniczeniem jest nasze własne ciało, więc trzeba czasem coś poćwiczyć. Dzisiaj następny ciekawy miernik. Zapraszam do oglądania. Ten miernik nazywa się oktan. Oktan, czyli miara efektywności ograniczenia, jakie masz w firmie. Jakie może być ograniczenie? Bardzo różne. Może to być jakiś dział na produkcji, to może być jakaś część usługowa firmy, to może być coś z obszaru sprzedaży. I jeżeli wiesz, co jest twoim ograniczeniem wewnętrznym, prawie zawsze masz ograniczenie wewnętrzne, czasami niestety dotyczące mentalne, to ciężko jest znaleźć oktan, ale patrzmy na to w ten sposób. Jak możesz mierzyć, jaki masz oktan? Otóż w mojej firmie moim oktanem jest, ile mam przerobu na godzinę mojej pracy. Niestety jest zbyt mały tego w stosunku do tego, co bym chciał. Ale mierzę to i za każdym razem, kiedy się zastanawiam, podejmując jakąś czynność, zastanawiam się, czy to zwiększy mój oktan. No nie zawsze. Ja czasami podejmuję czynności, które zwiększają oktan w długim terminie. I wtedy zupełnie inaczej mi się pracuje. Niemniej jednak oktan jako miara to miara historyczna. To oznacza, że żeby coś zmienić, musisz wyciągać z niej wnioski. Jeżeli chcesz, oczekujesz, żeby był coś, co robisz, przynosiło ci efekty w przyszłości, to potrzebujesz do tego miary wyprzedzającej. Miarą wyprzedzającą w sprzedaży... O, kurczaczek. Wyłączyło się światło automatyczne na siłowni, w której jestem. <laughs> Mała siłownia. Tak więc muszę od czasu do czasu pomachać ręką, żeby mnie czujnik widział. Takie ciekawe ograniczenie zużycia prądu. Tak, jak nikogo nie ma. Dobra. Więc wracając do tego, to co, to co potrzebujemy, to potrzebujemy patrzeć, jakie działania zwiększają nam oktan i zastanawiać się, zastanawiać się, co takiego zrobiliśmy, jeżeli w poprzednim miesiącu był oktan większy niż teraz. Albo na odwrót, w tym miesiącu był oktan większy niż poprzednio. Oktanem może być też na przykład wartość przerobu zakontraktowanego na jednostkę sprzedawcy. Ale to jednostka sprzedawcy to może być ilość interakcji, ilość spotkań, ilość czasu, które pracował, ilość maili, które wysłał i tak dalej. To To oktan zakontraktowany, tak go nazwijmy, oktan zakontraktowany jest jednostką wyprzedzającą. Ponieważ on mówi, jak szybko, ile potrzebujemy działalności, żeby coś zakontraktować, coś, co przyniesie efekt później. Bardzo ciekawy miernik. Jeszcze żadnego klienta mi się nie udało na to namówić, żeby go mierzyć. Nie jest łatwy. Mam klientów, którzy mierzą bardzo mocno, w zasadzie mierzą już kwotę zakontraktowaną i już mierzą na przykład ilość spotkań, więc moglibyśmy zobaczyć oktan zakontraktowany na ilość spotkań, ale jest jeden problem. Póki co generalnie mają bardzo, bardzo dużo spotkań, dwadzieścia, średnio dwadzieścia pięć tygodniowo, czasami troszeczkę mniej, czasami trochę więcej, czasami nawet sześć, tak, w sezonie tyle mają, sześć spotkań dziennie, czyli do trzydziestu spotkań tygodniowo. I chyba to będzie fajne. I zresztą widzę, że on akurat w ich przypadku jest dość prosty i bardzo zależny od tego, ponieważ bardzo rzadko nie wykonują odpowiedniej liczby spotkań. Ale być może dla Ciebie mógłby mieć sens. Także zapraszam do podzielenia się, w jaki sposób Ty możesz wykorzystać oktan w swoich miernikach. Do zobaczenia. Cześć.